Siema mordy, z tej strony Norek. Jest ze mną Zaprzał.
Jestem.
<laughs> Boże, <laughs> jak wyrżnąłeś o tą głowę, znaczy o ten beton głową. A to jest G T A pięć, już zaprzałem, nie sam. Niestety na razie, znaczy niestety czy niestety, jest na razie dwóch, będzie Dregu i może kiedyś w dalekiej przyszłości Zalech. Także gotuje nam się spoko ekipa, jak coś to ten, to będą inni też możliwe, że czasami, jeżeli chcecie dalej, jeżeli macie, to możecie zapraszać. Wernorek i Werzapszal zapraszają. I Zaprzał w ogóle będzie chyba prowadził pierwszy raz.
Nie.
A nie, znaczy pierwszy raz może się w końcu nie wyrąbię. <laughs>
Wiesz, tutaj spirale napierdalam.
Bitch, please. Gdzie ty jesteś? Gdzieś nade mną czy na górze? Jeszcze, o, dobra, obok.
Obok.
Po prawej.
Już ja.
Lecimy, panowie i panie.
No spadochronów niestety nie mamy, bo się nie zaopatrzyliśmy jednak.
<laughs> Ale...
Nie wjeżdżaj we mnie!
Jezu! No co ja?
Ty nie umiesz latać, bo...
Boże święty! <laughs> Zachowaj odstęp, głupi głupku. <laughs> No jadę na lotnisko.
Gdzie ty w ogóle uciekasz? No po co?
Nie, a po co?
No bo lecę po ciebie.
O, napad na gang, dawaj, ho. Ho, poszczelamy się. Dawaj, tutaj ląduj tym helikopterem, nie?
Lecę.
Leci tam, widać go. Widać go. <laughs>
Już do mnie szczyla, obstałem ty.
A to nie ja. O Jezu! Napad, napad na gang już się zaczął. Kurde, i przez to, że nie widzę ten. O Jezu. On to przeżył czy nie? Okej, chyba, chyba poumierali. Tylko ja muszę chyba coś zjeść. Czekaj. O! Dobra, umarł. Dawaj, dawaj, panie, panie, panie Zaprzal, bo tutaj się dzieją kur... Jezus, <laughs> wjechał! Witamy, witamy. Ja chyba już wszystkich zabiłem.
Nie zgadzam się.
<laughs> A nie, coś tam jeszcze, jednak strzela jeszcze. Tylko nie wiem skąd. O! Okej, kolejny ziomek. Ale to jest rozległe, ty, to jest... Dużo tego jest.
Jeszcze gliny musiałem się wjebać tutaj.
Nie, dwie gwiazdki, shit. No, nie pij teraz coli, tylko walcz, ziomek. <laughs> Lol, jak śmiesznie poleciał.
Zginąłem.
We need to go, mister Zapsal. mister Zapsal.
Kołuje nam helikopter. Easy.
mister Zapsal. Oj.
No, ty śmieciu!
<laughs> Przepraszam. Są poważniejsze sprawy. Biorę swoje auto, tutaj mam. To fajnie. Ej, no, rusz się. Kurde, no to Need for Speed Most Wanted po prostu i lecimy. Jesteś tutaj już. A.
O, przeleciałem go jakoś. Już myślałem, że zginę.
No dobra, ja uciekłem już, także spoko. Ale spoko, możesz mi wziąć.
Zmieścisz się tutaj, czy trochę ci wyjechać?
Powinienem się zmieścić.
<laughs> O jest.
Nie mam cię?
Ale stary, ty nie, weź tak nie na chama, no, no spokojnie, powoli. Ja mogę ci podjechać jak coś.
Myślisz, że nie próbuję?
No <laughs> i właśnie walnął całym sobą na ten. O, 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 no.
No, po, podjeżdżaj.
I'm going to.
Mam cię?
Jeszcze, nie, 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 do tyłu trochę. Ale...
Nie!
<laughs> Dobrze, dobrze, trzymaj się. Nie, ty.
Jezu, jakie...
What? Nie. O nie.
O Jezu.
<laughs> Zawszał.
Nie wiem, jak się wynurzyć.
Sobie polecimy trochę nad miastem, co ty na to? I myszką prowadzę.
Ojej.
Jeszcze mną trochę rzuca, jak sobie latam. Ale spoko. Pilotaż niedługo będę miał na dobrym poziomie. No, rzuca mną.
Czekaj, ja z, ja zedwu na chwilę.
Okej, <laughs> to sobie polata nad miastem, co ty na to?
Halo, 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 halo.
Halo, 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 halo.
Halo, halo.
Dobra, moim dzisiejszym zadaniem będzie wylądowanie na tym budynku. Nie wiem, czy go widzicie.
Czerwonym?
Na tym takim... Obczaiłem sobie wszystkie, ale ciężko na jakimkolwiek. Najbardziej na tym takim... Tutaj, o, tu zaraz po lewej, o.
Po środku?
Tutaj, o. Uwaga, proszę państwa.
A. Dlaczego wydaje mi się, że zginiemy?
Nie wiem właśnie. O!
Hamuj, hamuj, hamuj!
Jestem! Tak!
Nie!
<laughs> Idealnie, proszę państwa.
Wysiadka.
Wysiadamy, jesteśmy.
I teraz bawimy się w snajperów.
<laughs> Dobra, ej. <laughs> What? Ale ty masz tam, tam lepsze. Poza tym...
Dobra, easy.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tutaj? Okej. Tutaj chyba trzeba najpierw skoczyć w dół, bo... Tu... Jezu!
Życie na krawędzi, stary.
<laughs> Spacją po prostu?
Ta, raz.
Czekaj, z pierwszego... Ojejku, pierwszy <laughs> widok, stary. Co to jest?
Ja nie chcę... Wow!
Niech mi ktoś teraz powie, że... Ech, próbuję tego motorzystę ściągnąć.
Gdzie ten motorzysta jest?
Ejku, teraz... No Jezu, pod most. No na, na wprost nas był.
Na trzy.
Czekaj.
Raz.
Hmm. Czekaj, czekaj, bo sobie <laughs> zmienić na pierwszy, pierwszą osobę. <laughs> Okej, na, na, na trzy? Ale ja wiem, że ty nie skoczysz.
Czemu nie?
Jesteś słaby, nie skoczysz.
<laughs>
<laughs> Dobra, ty pierwszy.
Ty śmieciu!
O Jezu, nie! <laughs> Dobra, jestem, jestem, żyję. <laughs> To ty? Na tym spadochronie?
Tak.
A zrzuciłem cię?
Tak.
Dobra, ja też się zrzuciłem. O, ja chcę...
Też spadłeś?
Nie, ja, ja jestem nad tobą jeszcze trochę. Patrz, co ja stary zrobię, nie? To jest... O, o, o. Okej, żyję. Ledwo, ale żyję. <laughs> Check this, my friend.
Jak mówię.
Widzisz mnie?
Nie. Wylądowałem. Strzelasz do mnie, śmieciu.
No, widzisz mnie? <laughs> No pa popatrz tam w lewo tam.
Czekaj.
Juhu. Tylko nie strzelaj, bo mam mało H P strasznie.
Próbuję cię znaleźć.
Jestem na tym budynku, na takim, na takim skrzydle jakby.
O, widzę cię. A i tak stamtąd nie wyjdziesz.
No wiem właśnie.
<laughs> Ja to sobie elegancko na halo wylądowałem.
Dobra, no to czas, czas chyba się pożegnać z życiem zaprzał. Chcesz to zobaczyć?
No chcę.
Dobra. Allahu Akbar! Jezu, jak lecę dziwnie! <laughs> O Boże.
Bo skicu.
I ty mnie zabijesz?
Bo cię trafiłem jeszcze raz. <laughs>
Aha, no to dzięki. Dobra, trzeba jakoś się na, na, na dół dostać. O Jezu, nie dostanę się w ten <laughs> sposób. Sam nie widziałem tutaj muru. Zlał się z otoczeniem. O Jezu, teraz, a teraz się wyrąbałem.
No, spoko.
Na głupi ryj.
Dobra, jadę.
Jedziesz już?
Tak.
Dobra, dawaj. Yy, środko, środ, środkiem najlepiej. O Boże, nie zdążyłem podnieść tego.
No wiem.
Weź, weź ten motor. Nie zdążyłem podnieść, bo jak już się rozpędzę, to nie mogę ten sobie. <laughs> Co ci się stało?
Widziałeś to?
Co to za wiksy? Daj. <laughs>
<laughs>
Nie daj mi to. Dobra, to teraz ja biorę ten, ten da radę. Myślę, oj, chodź tu ziomek. No dobra, albo tu. Jeżeli umrzesz, to przynajmniej z godnością w fajnym, po, po fajnym aucie. Dawaj.
Jadę.
Po prawej?
Środkiem.
Środkiem? Dobra, po prawej trochę jedź. Na prawo twoje.
<laughs>
<laughs> O, na odwrót, na odwrót, dawaj teraz.
Nigdy mnie nie dorwiecie!
<laughs> Most Wanted, <laughs> Zaprzal Edition. Dobra, na potrzeby odcinka wsiadaj już do sklepu. <laughs> Znaczy do tego, do samochodu. Szybciej. Szybciej. Bo ci kasę tą rozwalaj, samo wypadnie samo ten. Pieniążki. Uuu.
O, dobra. Pięknie. Dziękuję ci. <laughs> Zaprzał. Jedziesz! Dobrze. Dobra. No to co, na lotnisko jeszcze raz.
Gdzie ja jadę w ogóle?
No właśnie nie wiem, w ogóle jak ty jeździłeś, nie?
Przejedziemy tędy? Oby tak.
Nie, nie sądzę. <laughs> Zaprzał.
Przejechaliśmy.
Taki samochód. Jeszcze policja mnie goni. Znaczy nas, w sumie. Jak się...
Dawaj, tu chyba będzie ten. Jest, helikopter.
O, jeszcze dwa helikoptery. Dobrze, run. Szybko. O, nawet dwa są.
Wsiadaj, wsiadaj do mnie, będziesz strzelał.
Wiem, wiem. Dawaj, dawaj do góry! Wznoś się! Szybko! Go, go, <laughs> Jezu.
Wyjebałeś się jeszcze?
Tak.
Boże, jak smutno.
I czemu rzuciłem tą, tym, tym spadochronem? Witamy na pokładzie serii Zaprzal leci. Jest ze mną właśnie Zaprzał.
Cześć.
<laughs> Jako pilot i gościmy dzisiaj naszą wielką e, załogę. E, witamy i proszę zapiąć pasy i zaraz startujemy i lot potrwa około, no tak, dwadzieścia minut.
Zależy, czy się nie rozjebiemy. Krz, krz.
Właśnie, <laughs> jak to Zaprzał. Krz, krz. No, właśnie, brakowało mi czegoś, muzyki.
I bączków!
Tym, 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 tym. Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz pierwszej osoby. Uhu, masakra, jak to ryjebanie.
O.
No co, jakoś wysoko i skaczemy? Most gdzieś znajdź. Nie no.
Znaczy spróbuję ten. Czekaj.
Co chcesz zrobić? Beczkę?
Chyba beczka nie pyknie.
Chyba nie tak. Musiałbyś się... Ktoś namierza nas.
Tak?
Uważaj, uważaj. Po lewej mamy helikopter w ogóle jakiś. O nie! Rob uniki, uniki, uniki! Uciekaj!
Wyskakuj!
Uciekaj!
Ja wyskoczyłem.
Wyskoczyłem też. Dobra. Boże święty, co oni zrobili? Gdzie ty jesteś?
Co za śmieć.
Gdzie ty jesteś? Po prawej, a, tu już pewnie ten? Ja wskoczę na autobus. Nie, nie wskoczę. Albo wskoczę. Umarłeś? Czy żyjesz?
No, żyję, żyję.
Mam nadzieję, że ten... Nie no, jak to nie... On nie skręcił tutaj, kurde.
Ty jeszcze lecisz?
Tak.
O stary.
Baby. Ty, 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 ty.
A to jest ludzi od cholery.
Uwaga, lecę! <laughs> Dobra, jestem. Siemanko. Nic się nie stało. Wszystko pod kontrolą. Gdzie jesteś? <laughs>
Mam motor.
Też znalazłem. Się z kolesiem strzelam. Ja chyba to przegram. Ta, zabiłem go! Dobrze. Fuh. No kurde, teraz mam policję. Co to za policja? Czemu tu w, czer w czerwonym coś przyjechało na mnie?
Może tajniaki.
Może. No ten zaprzał, nie! Specjalnie w lewo jechałem, żebyś pominął mnie. Ci pokażę, jak to tam...
Dobra.
Ja chcę już skończyć odcinek może. <laughs> O Jezu!
Przepraszam.
No nie!
<laughs> Czekaj, bo tutaj jadą psy.
Ech. No puść tylko ten zestaw i weź sobie inny jakiś. O Jezu.
Hmm? Mm. Dwóch typów jechało autem.
O Jezu!
I jak do mnie strzelali, to się wyjebałem. Po czym...
No tak się kończy z zabawy ze mną, masz tu jeszcze trupa. Okej, także tym <laughs> pozytywnym akcentem dziękuję wam wszystkim za pierwszy taki montaż, taki już większy troszeczkę. Tutaj jeszcze postaram się może coś wyskoczyć tak, tak, tak sobie tym motorkiem. I był ze mną Zaprzał.
No byłem ja.
No i dajcie znać, jak, jak to widzicie. Trzymajcie się, pa pa, do zobaczenia.
Siema, siema.
Yo!
Yo.